Czołem miłośnicy wycieczek dookoła komina. Dzisiaj udajemy się na wycieczkę tuż po wschodzie słońca. I dzisiaj pojedziemy sobie przez Więckowice, Pokrzywnicę, Zakrzewo, Lusowo. No, zahaczymy, mam nadzieję, również o Tarnowo Podgórne. No i pokażę Wam kilka ciekawych rzeczy, które na tej trasie można spotkać. No to jedziemy! Pierwszy przystanek, który będziemy mieli, to Więckowice, ponieważ jest tam coś ciekawego pod kątem, jak ktoś lubi dworki, pałace, zamki, to takie coś, trzy w jednym, znajduje się właśnie w Więckowicach. Zaraz zobaczycie. I tutaj jak skręcimy w lewo, to spotkamy ciekawy budynek. No zobaczcie, tam w oddali widać budynek, który z powodzeniem mógłby grać w jakimś filmie typu The Last of Us albo w jakimś innym nawiedzonym domu. Co to właściwie jest? Na szczęście tu już teraz stoi tablica informacyjna, z której można przeczytać, że ten właśnie pałac jest to część majątku rodziny Brezów, która kiedyś posiadała te wszystkie ziemie, które tutaj dookoła teraz widzimy i jeszcze dalej. Jak będziemy jechać tą trasą, gdybyśmy jechali tą trasą dookoła Jeziora Niepruszewskiego, to byśmy spotkali właśnie bardzo dużo informacji, że nazwisko Brezów się tutaj przewija non-stop w tych wszystkich posiadłościach, w tych wszystkich wsiach. No ale ktoś powie, panie, ale mówiłeś też o jakichś zamkach. Jak najbardziej, ponieważ ten budynek, który opisuje tablica i który stoi tutaj, stoi właśnie na fundamentach zamku z XV wieku. Także zobaczcie, tutaj mamy do czynienia nie tylko z majątkiem, o którym można mówić w kategoriach jakiś tam XVIII, XIX, XX wiek, ale to tutaj ma historię rzędu bitwy pod Grunwaldem, tak? Takich czasów jak bitwa pod Grunwaldem, więc no, bardzo ciekawy zabytek. Co ciekawe, można tutaj normalnie sobie wjechać i zwiedzić przynajmniej na zewnątrz, jak to wygląda.
No a teraz ktoś może spokojnie zapytać, no dobra, a dlaczego to tutaj tak sobie stoi, można sobie wchodzić, nic się nie dzieje. Nikt nikogo nie goni, jest wszystko otwarte, jak to jest grane. O co tu chodzi? Otóż, jak może zauważyliście, jak przejeżdżaliśmy, to większość drzwi była taka bardzo zrujnowana, tam praktycznie to był jakiś złom, ale jedne drzwi były utrzymane, były pomalowane na biało, taką białą obwódką obciągnięte na murze i były ładne, zamknięte, działające, ponieważ tutaj działa kaplica dla wiernych tutaj z wsi, dlatego ten cały teren tutaj jest traktowany trochę jak kościelny, więc można sobie na niego spokojnie wchodzić. I będzie go też widać zaraz z ulicy. O, proszę. No także jak chodzi o Więckowice, to uważam, że to jest atrakcja, ten właśnie tutaj dworek, pałac, zamek, to jest atrakcja numer 1 tutaj, jakby co. Ci, co znają tą trasę, to wiedzą, że tutaj trzeba skręcić w lewo i wpaść na taką polną drogę do Pokrzywnicy. Warunki pogodowe są jakby wspaniałe, ale nie ma róży bez kolców. Jak widzicie, droga jest mocno podmokła, ponieważ wczoraj praktycznie cały dzień siąpił deszcz. No i dzisiaj będziemy musieli trochę bardziej uważać i wolniej jechać, żeby nam się coś nie przykleiło. No i tutaj w tych lasach, można powiedzieć, swego rodzaju atrakcją turystyczną, chociaż brzmi to trochę źle, ale w tej chwili ciężko mi powiedzieć, jak to można inaczej nazwać. Jest taki szlak pamięci związany z II wojną światową. I on tutaj się zaczyna i jest taka tablica informacyjna, która o tym mówi. To już kiedyś pokazywałem w jednym z filmików, ale tylko pokażę, bo dzisiaj pokazuję, bo jest nowa, jest nowa wersja tej tablicy, trochę lepiej jest opisane to wszystko, a my jedziemy tam, ponieważ tam będziemy jechać zaraz. O, zresztą zerknijmy na mapie. Jesteśmy tutaj, słuchajcie, Więckowice, my jesteśmy tutaj i teraz pojedziemy sobie przez Pokrzywnicę, przez lasy. Będziemy mijać kwaterę studentów, którą wam pokażę. Przypomnę bardziej, bo ja już ją kiedyś pokazywałem. I pojedziemy sobie do Zakrzewa. Tam się spotkamy.
No niestety koniec wycieczki. Złapaliśmy panę. Po chwili namyślenia jednak doszedłem do wniosku, że wymyślę coś, żeby jednak dzisiaj pokazać wam to, co miałem wam pokazać. I po prostu wpadłem na pomysł powrotu, wzięcia drugiego roweru. Zobaczymy, co jeszcze uda się wycisnąć z dzisiejszej wycieczki. Wy sobie weźcie popcorn. A ja po prostu jadę podmienić te rowery. No dobra, podmiana rowerów dokonana. Jedziemy do Pokrzywnicy, gdzie stwierdziłem, że mam awarię. Jedziemy dalej. Trochę trzeba będzie przekonstruować tą trasę, bo czas się kończy. Niestety. Więc na pewno nie pojedziemy do Tarnowa Podgórnego tym razem, ale i tak będzie ciekawie. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w Pokrzywnicy, w miejscu dość charakterystycznym. Takim teoretycznie niepozornym skrzyżowaniu przy ogródkach działkowych i z taką tablicą informacyjną, która oczywiście o tym szlaku pamięci mówi, ale jednocześnie jest tutaj też najbardziej na południe wysunięty skrawek gminy Tarnowo Podgórne. I o tym już kiedyś nawet zrobiłem osobny filmik, więc jakbyście chcieli sobie zobaczyć taką podróż z południa na północ, to możecie właśnie za pomocą tego tamtego filmiku, którego daję tutaj link w opisie, sobie obejrzeć, a potem samodzielnie się przejechać. No a my jesteśmy w Pokrzywnicy i teraz jedziemy tam, gdzie jest nawet znak Szlak Pamięci. No i proszę, mamy oto kwaterę studentów, również nowa tablica ze starym opisem, ale przynajmniej to ładniej wygląda. Jest naznaczone, gdzie jesteśmy, elegancko, a tutaj o tamte białe elementy to jest właśnie ta kwatera, tak zwana kwatera studentów. Jest to kawałek tego szlaku pamięci, historia związana z II wojną światową. Robiłem o tym materiał, więc nie będziemy tam wchodzić. No i dotarliśmy do Zakrzewa. Tutaj widzimy kolejne elementy szlaku pamięci z takim obeliskiem. A my udajemy się tam, w kierunku Lusowa. Minęliśmy rondo w Zakrzewie i jedziemy teraz na Lusowo.
I tutaj w pewnej chwili dojedziemy do ulicy, która nazywa się Grzybowa. Tutaj proponuję wam, ja tak zrobię, skręcić w tę ulicę, nie wjeżdżać do Lusowa, jadąc po prostu tą ścieżką rowerową, tylko skręcić w ulicę Grzybową. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie wyglądać. No proszę, jest ulica Grzybowa i my w nią skręcamy. Tu jest bardzo ciekawa ulica, jeśli chodzi o zabudowę. Na przykład tutaj taki dom w stylu trochę australijskim. Także można sobie się poczuć trochę jak w jakiejś Australii. Ale tak ogólnie tu jest bardzo ciekawie. I jedziemy dalej ulicą Grzybową, aż do końca asfaltu i jeszcze bardziej w dół. I tutaj taki płot zacznie się takich bali. Ten płot będzie tutaj ciągnął się za nami wzdłuż tej drogi. To taka bardzo ładna ulica wtedy jest, taka widokowa. Spójrzcie sami. No i przed nami domy w Lusowie. I za chwilę ta ulica będzie się tak dość mocno piąć w górę, więc będzie można sobie zobaczyć jezioro i takie nowe posiadłości budujące się nad nim, jak w jakiejś Kalifornii, Malibu czy czymś takim. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w Lusowie. W Lusowie to jest tyle atrakcji, że tu osobny film można robić o tej wsi. Dzisiaj niestety nie mamy na to czasu, więc nie opowiem wam zbyt wielu rzeczy, ale za to pojedziemy sobie brzegiem jeziora Lusowskiego aż do Lusówka, skąd zaczynaliśmy. I to będzie taka ostatnia atrakcja wizualna na dziś.
No dobra, dotarliśmy do Lusówka, skąd zaczynaliśmy. No dobra, słuchajcie, pomimo pewnych trudności technicznych dało radę dzisiejszą trasę zrobić. Zajęła nam ona chwila. 31 km, ale około 10 km trzeba było, 8-10 trzeba było, musiałem się cofnąć po ten drugi rower, więc cała trasa zajmuje jakieś 22 km. To chyba niedużo i jest całkiem fajna. To co, spróbujcie sobie sami. Dziękuję za uwagę. Do widzenia w kolejnym filmie. Cześć!